Musieli wykazać się wiedzą z zakresu udzielania pierwszej pomocy. W szkołach rzemieślniczych przy ulicy Warszawskiej w Białej Podlaskiej już po raz drugi odbył się powiatowy konkurs edukacji dla bezpieczeństwa, w którym wzięło udział czternaście trzyosobowych drużyn z kilku szkół powiatu bialskiego.
Miasto Biała Podlaska organizuje taki konkurs od lat dla szkół ponadgimnazjalnych. Dla gimnazjum takiego konkursu nie było, a oni też uczą się edukacji dla bezpieczeństwa. Pomyśleliśmy, że tu w gimnazjum my możemy zaproponować taki konkurs. Cieszy się dużym powodzeniem. W tamtym roku była pierwsza edycja, w tym roku jest druga. jedenaście szkół z Białej i powiatu wzięło udział.
Zasady konkursu były proste. Najpierw każda z drużyn pisała testy, a później musiała wykazać się umiejętnościami praktycznymi. Ich poczynania oceniało trzyosobowe jury.
Powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony z wiedzy z testu pisemnego, jak i również z wiedzy teoretycznej, z wiedzy praktycznej. Jestem bardzo zadowolony. Uczniowie bardzo dużą wiedzę posiadają. Sądzę, że w sytuacjach y, takich, gdzie byłoby to naprawdę, poradziliby sobie.
Po zaciętej rywalizacji wyłoniono zwycięzców i tak pierwsze miejsce zajęła drużyna z gimnazjum w Piszczacu, na drugiej pozycji uplasowali się uczniowie szkół rzemieślniczych, trzecie miejsce wywalczył zespół z gimnazjum w Łomazach.